Jak wiecie albo nie wiecie, dostałem się na PLEMIESMP i tak wyglądał mój start, no i jak stałem się najlepszym graczem w dwadzieścia cztery godziny. Także zapraszam was do oglądania. Ale tak jeszcze na samym początku może opowiem, co to jest PLEMIESMP. Jest to serwer, na którym jeżeli kogoś zabijemy, dostajemy serce, jeżeli zginiemy, tracimy jedno serce. Serwer wyróżnia się od innych, że mamy swoje klasy. Moją klasą trafiła się Speedster i wytłumaczę w skrócie, o co w niej chodzi. Także moja klasa wyróżnia się tym, że cały czas posiadam speeda, gdy użyję swojej abilitki, speed mi się zwiększa. Maksymalny limit speeda mam pięćdziesiąt oraz resistance dziesięć. Mogę skakać z różnych wysokości, ponieważ nie tracę H P. Minusem jest taki, że gdy mam zwiększonego speeda, po prostu się palę. Kolejny minus jest taki, gdy mam użytą abilitkę, mój głód szybko spada. A ja już nie przeszkadzam i zapraszam do oglądania. A więc na początku po wejściu na serwer od razu wziąłem się do roboty, zebrałem najpotrzebniejsze itemy z powierzchni i od razu wszedłem do cave'a, aby zebrać żelazo na full armor oraz toolsy. Po drodze znalazłem również kilka diamentów.
Ubierać. Ja pierdzielę. Się boję tych zombiaków.
Pokczam!
Dobrze!
<laughs> Pierwszy diament.
Ale lecisz!
Wychodząc z cave'a pomyślałem, aby poszukać wioski, żeby zrobić swój wymaksowany set oraz itemy. Natrafiła mi się wioska na sawannie i postanowiłem zrobić swoją tymczasową bazę. Wszystkich villagerów zamknąłem w domach, żeby zombiaki mi ich nie pozabijały, ponieważ oni dadzą mi najlepsze enchanty do mojego wymaksowanego seta. Po zamknięciu wszystkich villagerów postanowiłem, że zrobię swój pierwszy diamentowy set i zacznę zbierać drewno, aby się tradować z wieśniakami po emeraldy. Także macie tutaj montaż, jak zbieram drewno. Po wielu godzinach spędzonych na ścinaniu drewna oraz tradowaniu z wieśniakami, udało się zrobić trzynastu wieśniaków, którzy sprzedają takie itemy.
Postanowiłem, że muszę kogoś zabić na serwerze, aby pokazać, że jestem najlepszym graczem. Dlatego moim targetem był King L. Jest to najsilniejszy gracz na serwerze, który ma trzy razy więcej serc ode mnie, także oglądajcie.
Jebu.
Co?
Mm?
Nie podobało mi się to, co zrobiłeś.
Aha.
Ja przepraszam, <laughs> się misklikiem.
Chodzisz, chodzisz na mój teren bez pozwolenia, tepasz się do mnie, tepasz się do mnie i mi robisz rejda.
A to ja się tepłem. Nie chcę. Miałem się tepnąć do Limka.
I robisz mi raid na moim posesji.
<laughs>
No bo oni chcą sobie Bad Omema.
Oj, władca, władca.
No i złe to było.
No ale przy, przynajmniej masz totem.
No mam trzy, ale ja nie potrzebuję.
Ale nie masz temy.
Przyda ci się.
Mam trzy w tym ederze.
A kiedy sobie nabijesz e, te dwadzieścia serduszek?
Nie wiem no. Znaczy mógłbym, no nie wiem na, na kim. Na,
Nie, możesz sobie kopać, możesz sobie na kimś nabijać.
na tobie mogę.
No spoko, możemy się bić tak jedną noc.
Ja mam dobry y, deal, a mianowicie pakiet uśmiertelnośny, żeby uśmiercić Grzegorza.
Nie ma problemu, już to robię.
Nie ma problemu, dla mnie to czysta przyjemność.
Ci zapewnię cały sneaker totemu, ja ci elytrę zapewnię, ja ci...
<laughs>
Czekaj, bo ja, bo ja ogólnie
A ja mam elit.
Ja to mogę zrobić za darmo.
dostaję mocno od ognia.
On to może zrobić za darmo, Stefcia. Pewnie.
O kurde, chłopca gra na debuffy.
Ale ja chcę mu zaoferować te rzeczy za darmo.
Opia, przygotowany na takie sytuacje jestem.
Dobra, władca, skąd ty masz tyle serc? Powiedz mi. Proszę.
Walczę, Pakes, nie mogę teraz.
Da, walczy! Aha, dobra, o to ci chodzi.
Walcz.
Aha, dobra.
Mował dużo ludzi.
Zabił dużo ludzi. Zabił sto ludzi.
No, teleport, teleportuje się do nich i y, zabija je.
To ty grasz aż tak na serio?
E, Zufisz, nie chcę nic mówić, ale wygrywasz, wygrywasz.
Ja zapomniałem.
Władca, ale wiesz, że nie możesz odwrócić elytrą, bo to jest e, oszukiwanie.
On też chyba ma.
Ej, czekaj, moment.
Uczciwa walka.
Zapomniałem potkę na fajerkę, no tak. Teraz się możemy bić.
A ty... Dobra, chcesz aż tak się na serio bić?
E, zostało mu dwadzieścia serc.
Spokojnie.
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
Mm.
Wiem, władca, że jesteś w moim teamie, ale umieraj. <laughs>
Perłę cykłeś?
O cholera.